Porady od F do J. F. Fenyloketonuria. Zaburzenie uwarunkowane genetycznie, polegające na niezdolności przemiany fenyloalaniny w tyrozynę. Nieleczona fenyloketonuria doprowadza do zaburzenia funkcji mózgu i upośledzenia umysłowego. Leczenie polega na stosowaniu specjalnej diety wykluczającej fenyloalaninę. Fotosynteza. Przemiana chemiczna zachodząca w tkankach roślinnych zawierających chlorofil odbywa się przy udziale światła słonecznego, a produktami tej reakcji są węglowodany oraz tlen. Fruktoza. Cukier prosty, zwany inaczej cukrem owocowym, wraz z glukozą tworzy popularnie stosowaną sacharozę. Jest znacznie słodsza od białego cukru, ma niższy indeks glikemiczny, dlatego często stosowana jest w leczeniu osób cierpiących na cukrzycę. Galaktoza. Cukier prosty, wchodzący w skład między innymi cukru mlecznego, czyli laktozy. GDA. Ang. Guideline Daily Amount oznaczający wskazane dzienne spożycie. Taki skrót umieszczony na produkcie informuje, jakie ilości poszczególnych składników odżywczych się w nim znajdują. Gęstość energetyczna. Ilość energii wyrażona w kilokaloriach przypadająca na jednostkę masy produktu. Gęstość odżywcza. Wartość odżywcza produktu w przeliczeniu na ilość dostarczanych przez niego kalorii. Glikemia. Kryterium biochemiczne stosowane do określenia poziomu cukru we krwi. Prawidłowa glikemia na czczo powinna wynosić 70-99 mg na decylitr 3,9-5,5 mol przez L, a 2 godziny po posiłku nie więcej niż 140 mg na decylitr 7,8 mol przez L. Glikogen. Główny wielocukier stanowiący materiał zapasowy w tkankach zwierzęcych, w niewielkich ilościach gromadzony jest w mięśniach i wątrobie człowieka. Glukoza. Cukier prosty stanowiący podstawowe źródło energii dla organizmów żywych, występuje głównie we krwi, a jej poziom jest uwarunkowany rodzajem spożywanego przez nas pokarmu. Gluten. Mieszanina białek roślinnych występujących we pszenicy, życie, jęczmieniu i owsie, odpowiada za kleistość i elastyczność ciasta przygotowywanego z mąki zbóż zawierających gluten. Z pojęciem glutenu ściśle związana jest celiakia.
GMO. Żywność genetycznie modyfikowana. Głód. Stan organizmu objawiający się znacznym niedoborem energii i składników odżywczych, sygnalizowany jest przez ośrodek w mózgu, podwzgórze. Głód spowodowany jest długotrwałym zaprzestaniem spożywania pokarmu. Jest to bodziec fizjologiczny do spożycia pokarmu wysyłany przez mózg. Głód utajony. Niedobór witamin lub składników mineralnych, który nie jest odczuwany przez nasz organizm ze względu na dużą ilość dostarczanych kalorii. Głodówka. Powstrzymywanie się od jedzenia. Wyróżniamy trzy rodzaje głodówki: łagodna, umiarkowana i ścisła. Helicobacter pylori. Bakterie występujące w żołądku. Uważa się je za przyczynę powstawania wrzodów żołądka. Hematokryt. Udział krwinek czerwonych w objętości całej krwi wyrażony w procentach. Zbyt niski hematokryt może sugerować niedobory żelaza. Hemoglobina. Barwnik odpowiadający za czerwony kolor krwi, bierze udział w transporcie tlenu w organizmie. Zbyt niski poziom hemoglobiny może sugerować niedobory żelaza, witaminy B12 lub kwasu foliowego. Hipercholesterolemia. Zbyt wysoki poziom cholesterolu we krwi. Za prawidłowy wynik uznaje się poziom cholesterolu całkowitego nie większy niż 7,5 mmol przez l. Hiperglikemia. Zwiększony poziom glukozy we krwi, spowodowany spożyciem posiłku zawierającego węglowodany, zwłaszcza proste. Hiperlipidemia. Zaburzenie gospodarki lipidowej w organizmie, objawiające się podwyższonym stężeniem cholesterolu we krwi, może być spowodowana zarówno czynnikami genetycznymi, jak i uwarunkowaniami osobniczymi, bulimią, cukrzycą lub przyjmowaniem niektórych leków. Hipoglikemia. Stan zbyt niskiego poziomu glukozy we krwi. Hipowitaminoza. Zespół objawów występujących w organizmie, spowodowanych niedoborem jednej lub kilku witamin, może mieć miejsce nawet wówczas, gdy dostarczamy witamin w odpowiednich ilościach, ale ich wchłanianie w naszym organizmie zostało upośledzone. Indeks glikemiczny pozwala określić szybkość wzrostu poziomu cukru we krwi, jaki następuje po spożyciu posiłku zawierającego węglowodany. Im niższy indeks glikemiczny ma dany produkt spożywczy, tym jest dla nas korzystniejszy, ponieważ nie powoduje zbyt dużych wahań poziomu glukozy we krwi.
Insulina. Hormon o działaniu ogólnoustrojowym, zasadniczą rolę odgrywa jednak w metabolizmie węglowodanów. Insulina produkowana jest w trzustce, a zaburzenia w jej wydzielaniu mogą prowadzić do rozwoju cukrzycy. Insulinooporność. Oporność tkanek organizmu na działanie insuliny. Największą insulinooporność obserwuje się u osób z otyłością typu brzusznego. Jednonienasycone kwasy tłuszczowe. Kwasy tłuszczowe zawierające w swoim łańcuchu tylko jedno wiązanie podwójne, chronią organizm przed wystąpieniem zawału czy choroby niedokrwiennej serca. Głównym źródłem jednonienasyconych kwasów tłuszczowych są oliwki i oliwa z oliwek, olej rzepakowy, a także orzechy laskowe, ziemne i migdały. Jelito cienkie. Najdłuższa część naszego przewodu pokarmowego łączy żołądek z jelitem grubym i dzieli się na trzy odcinki: dwunastnicę, jelito czcze oraz jelito kręte. W jelicie cienkim zachodzą końcowe procesy trawienia białek, cukrów i węglowodanów. Jełczenie. Proces odbywający się w tłuszczach spowodowany ich zbyt długim przechowywaniem w niekorzystnych warunkach, wysoka temperatura, światło słoneczne. Jełczenie jest wynikiem utleniania kwasów tłuszczowych lub hydrolizy wiązań estrowych zawartych w tłuszczach. Aby zapobiec procesowi jełczenia, w wyniku którego powstają substancje toksyczne, tłuszcze należy przechowywać w chłodnym i zacienionym miejscu.